Cześć, witam Was serdecznie w nowej odsłonie nowego formatu, jakim jest Arena Pomysłów! Tym z Was, którzy jeszcze nie wiedzą, o co tu chodzi, szybko tłumaczę. Podzieliliśmy się na dwie drużyny, a każda ekipa zmierzy się z aranżacją tego samego miejsca. Żeby nie było tak łatwo, wprowadziłem do gry mały element losowości w postaci tematu przewodniego, którym muszą się kierować podczas wprowadzenia zmian. Na rozgrzewkę poszedł taras. Sztaba z Klamerem wylosowali kategorię relaks i jako pierwsi podjęli się metamorfozy. Drużyna Arcziego i Abiego zmierzy się zaś z imprezowym charakterem tego miejsca. No dobra panowie, no to jak się czujecie przed tym wyzwaniem?
Energia, energia, huragan!
Dokładnie tak. Wysoko chłopaki poprzeczkę zawiesili, no ale nie ma co odpuszczać. Myślę, że zrobimy coś ciekawego.
I taką mam właśnie nadzieję.
To co, Abi, zebraliśmy się, aby coś w końcu zaplanować.
No, spoko lokarci. Na szczęście przygotowałem tutaj katalog ogrodowy z Castoramy, więc mamy już na czym się opierać.
Tak naprawdę są fajne inspiracje, więc myślę, że możemy się czymś tutaj posiłkować.
Mhm.
Grill to podstawa moim zdaniem. Jak jest impreza, musi być jedzonko.
Mhm.
Lampki i to się tylko przekłada. Na wypadek, wiesz, jakiegoś deszczu czy coś, to się raz, dwa ściąga, a klimat moim zdaniem będzie kosmiczny wieczorem.
Zobacz. Ale jeszcze od ziemi, wiesz, w koło. To będzie jak, kurczę, Hollywood, California Love.
Uzupełni, uzupełni.
Blask Jupiterów, wytrawne jedzenie i to na dwudziestu trzech metrach kwadratowych tarasu. Brzmi fajnie, więc chyba powoli trzeba wyciągać garniak z szafy. Tak czy inaczej panowie zdecydowali, że będą poszukiwać sporego wypoczynku z dużym stołem i dodatkowymi miejscami do siedzenia. O jedzeniu mówiłem nie bez powodu, bo na tarasie zaplanowana została strefa grillowa. Podobnie jak u drużyny przeciwnej, ma też zagościć roślinność w okazałych donicach i dekoracyjne elementy podkreślające po zmroku charakter tego miejsca. Czy i oni zdecydują się na zrobienie czegoś od siebie? Hmm. Szczerze, mam taką nadzieję.
No co, no to jedziemy do sklepu na mega zakupy. A myślę, że jeszcze dużo nam przyjdzie do głowy, jak zobaczymy wszystko na żywo, przymierzymy. To jest jednak, mi się wydaje, że dopiero klimat. To co? Jedziemy.
Tak jak to Arczi powiedział, plan na kartce to jedno, ale druga sprawa to zweryfikowanie go z rzeczywistością. Najważniejsze, że w trakcie drogi chłopaki mogą jeszcze przemyśleć swoją strategię.
Impreza to jest relaks połączony z imprezą.
Z imprezą.
<laughs> Jeżeli przypadkiem, nie wiem jaki, by nawet nam się coś tak nie udało, to jak to mówią, przez żołądek do serca. U nas będzie pożywienie na naszej imprezce. To wszystkich przekonamy, mi się wydaje.
Tak.
A słyszałeś, jak nas nazwali? Sympatyczni.
My?
Chyba chcieli tak delikatnie nas obrazić.
Humory dopisują i to najważniejsze. Można więc przygotować się do poszukiwań, szybki uśmiech do kamery i trzeba lecieć z tematem, chociaż jak wielu z oglądających nas panów pewnie wie, wybieranie rzeczy w sklepie przez facetów może nie być takie łatwe.
No to powiem ci tak. Morze mebli.
Oprócz tego, że meble na taras mają się wizualnie podobać, to przede wszystkim muszą być wygodne i tak też do tego podeszła druga drużyna. Olśnienie przyszło samo z czasem.
Panie, widzę coś. Nie, to musi być to, Abi. Coś takiego.
Ale robota będzie.
<laughs> Leżenie. Ten komplet spełnia wszystkie nasze założenia tak naprawdę. Jest duży, zmieści tu sporo osób, jest stolik. To już kompozycję robisz naszego tarasu <laughs> tutaj?
Jakieś kwiaty i dwóch chłopaków. Jesteśmy gotowi.
No cóż, jak już się złapie byka za rogi, to idzie jak z płatka. Trzeba więc skupić się na dodatkach, dekoracjach i oświetleniu. Można powiedzieć, że jeden wózek to za mało, ale nie chodzi tu o to, żeby nakupować wszystkiego, co wpadnie im w ręce. Jak to mówią, mniej znaczy więcej, co nie oznacza, że nie trzeba tego wszystkiego będzie potem wypakować.
Można się zwijać. Meble i inne rzeczy już są na samochodzie. Widzimy się na tarasie. O, ajku. Jak na Ibizie, Abi. Słoneczko jest.
Lepiej, bo taniej.
Sprzęt złożony. Można chować poduchy. Genialne. Tutaj chyba też, nie?
Oczywiście. Jak jest wam kawa, ława kawowa <laughs> za niska, to można zrobić stolik.
Chwilkę pochillujemy i zaraz zabieramy się za układanie na tarasie.
Typowe polskie podejście w stylu robota nie zając. Można więc szybko porównać opaleniznę, a potem...
Idziemy jeść!
No właśnie. Po jedzonku w ramach relaksu przewidziane są lekkie prace typu rozwieszanie lampek. Lekkie oczywiście tylko z nazwy, bo każdy, kto wieszał lampki na święta, wie, z czym trzeba będzie się mierzyć. Po chwili jednak odtrąbiono Wiktorię. Rozstawienie wypoczynku to kolejne zadanie. Na szczęście mieści się on pomiędzy słupami pawilonu, przez co chłopaki zyskali sporo miejsca w środkowej części tarasu. Można więc rozwinąć matę. O przytulny, ogrodowy klimat zadbają też rośliny, których nie może po prostu tutaj zabraknąć, tak jak i grilla. Sami wiecie, jest grill, jest impreza.
Wygląda całkiem spoko. Jest to, co myśleliśmy, że jest w sumie przestronnie.
Tylko tu czegoś brakuje.
No ja wiem czego. Barku. Zróbmy wyspę, która będzie się rozkładała w barek.
No w sumie żadnego D I Y jeszcze tutaj nie mamy, a chłopacy zrobili. Teraz by nas pojechali, że nie mamy nic.
Chodź, po prostu idziemy to robić. Słonko zaszło, można więc trochę pomajsterkować, a jak wiecie, drewno nadaje się do tego najlepiej. Stawiamy na prostą konstrukcję, którą tworzyć będą ramy z kantówek. No i mamy E, ale E musi zamienić się w osiem, także z drugiej strony dojdzie druga kantówka. Z każdej ósemki wyciągamy boki w górę, mocując poszczególne elementy na wkręty do drewna. Owocem jest taki oto stelaż. Pierwsza rama jest gotowa, ale to dopiero połowa, jednak żeby was nie zanudzać, wykonałem drugą. Także tak to mniej więcej będzie wyglądało po złożeniu, a tak Po otwarciu. Jedziemy dalej. Czas przyciąć boazerię. Boazeria świetnie sprawdziła się przy tworzeniu ogrodowego domku dla dzieciaczków, więc mamy pewność, że tutaj zda ona egzamin. Oba moduły połączone zostają listwą, która pozwoli nam je otwierać i zamykać, kiedy barek będzie nieużywany. Po środku wycinamy miejsce dla zamka. Nie chcemy, żeby nikt niepowołany miał dostęp do tego, co tam schowamy, a i wszystko nam się przy okazji nie rozjedzie. Kolejna rzecz to kółka ułatwiające przemieszczanie naszego gadżetu. Od góry montujemy blat dębowy, którego krawędzie estetycznie wykańczamy frezem. Dodatkowy blacik mam już zrobiony i będzie picobello. Chodź, chodź.
O, jak to fajnie wygląda.
Trzeba by to poszlifować, polakierować. Mógłbym cię do tego?
Już swoją robotę zrobiłem chwilowo, więc spokojnie.
No to jak spokojnie, to zostawiam Arciego, bo jest tu trochę powierzchni do przeszlifowania. W międzyczasie rozrysowuję sobie na sklejce wieszak na kieliszki. Z pewnością przyda się do serwowania smakołyków na imprezie. Zaganiam też piłę tarczową i wyżynarkę do pracy, by wyposażyć barek w niezbędne półki. W jednym z blatów robimy też wycięcie. Po co? Zdradzę Wam, że będzie tu dostęp do turystycznej lodówki. Ale zanim do tego dojdziemy, trzeba polakierować dokładnie dębowe elementy. Kiedy przeschną, można montować we wnętrzu wspomniany wieszak na kieliszki, jak i lodówkę turystyczną. Pora wyjechać z barkiem z garażu.
Jak dziecko. Nadjeżdżam na stole. Niby nie wiadomo co, ale czekaj. Niezwykły stół.
Ty, no idealnie to tutaj pasuje.
Matko! Jeszcze może nie jest posprzątane, ale o gadżety jeszcze nie rozpakowane. Czekają. Uwierzcie na słowo, że to działa. Na imprezie zobaczycie. No i to właśnie tego mi brakowało.
Powiem wam, że sam jestem ciekaw min drużyny przeciwnej. Zanim jednak ujrzą oni taras w swojej pełnej okazałości, trzeba jeszcze zadbać o ostatnie szlify, poduszki, świeczki czy wypełnienie donic w postaci białych kamyków. Wszystko to sprawi, że wykończenie nabierze tego finalnego smaczku. Dopiero wtedy z czystym sumieniem można ogłosić, że imprezowy taras został ukończony.
Zapraszamy! Świdnica dwa tysiące dwadzieścia dwa! Otwieramy sezon imprezowo-grillowy.
Czy moje odstające ucho słyszało słowo impreza?
Tak!
Tak.
Czy moje wybałuszone oko widzi nowy taras?
Tak.
Dokładnie!
Jak gdyby yy, widać, że jesteście prawdziwymi facetami, to mi się podoba, bo znacie tylko sześć kolorów.
Ale tu robi robotę.
Technorata, poduszki wodoodporne, można zostawiać na dworze. Mamy jeszcze kocyki na wieczór, ale to wam nie będziemy teraz zdradzać wszystko.
A, czyli impreza jest dzisiaj wieczorem.
Jakby wam było chłodno.
Idealnie mi to pasuje do nowoczesnych szeregówek. I te linie, to w ogóle wszystko się tutaj zgadza, nie?
On nas obraża, czy nas chwali? Bo ja nie, nie zrozumiałem.
Nie. Ej, chwali, ale jest oszczędny w słowach.
Trzeba przejechać na tą dwudziestą, bo po naszym filmie wiem, że nasz taras w nocy nabrał drugiego życia. I to mi się wydaje, że to jest piękne w tym formacie, co będziemy robić. Mi to nakręca.
No.
Impreza, czy jednak stabilizacja, rodzina, relaks, odpowiedzialność. Taka dobrych cech.
Ja bym chciał powiedzieć, że przy takim tarasie trzeba się narobić. Musisz zrobić drinki, musisz zrobić grilla, jeździć do sklepu.
Abi, my dzisiaj tyle słów nie wypowiedzieliśmy naraz, co oni tutaj.
Piony i czekamy na imprezę.
Sosna bliżej jest jakiś rodzaj roztoczy.
Lekko wystarczyło. Look at this, son. Nice piece of sausage. Polish sausage called kielbasa.
Let's go, get in my zone. If you can't hang, then go hit the road. I don't got time for flaky people. We will never be the same, no, we ain't equal. Let's keep it moving forward. Hope you had a good time, cause now it's my turn. Put the spotlight on me, time to get turned. And my moves so fire, you gon' get burned.
Kochani, nie ma co ukrywać, że już powoli świta.
Jedno co trzeba powiedzieć, że czuję się jak w takim amerykańskim stylu.
E, no to nawet robi taki klimat trochę e, e, ogródków restauracyjnych na zewnątrz.
Tak.
Ja powiem, że mi się bardzo podobało. Barek, przekupili mnie lekko jedzeniem, no i się czuję jak na wyjeździe. <laughs>
Co tu dużo mówić, z pewnością imprezowy taras nabiera swojego charakteru po zachodzie słońca. Pomimo małej powierzchni można dostrzec tu różnego rodzaju strefy, zarówno te do wypoczynku, przyrządzania posiłków czy dyskutowania przy barze, a nawet do potuptania nóżką na parkiecie. Tak jak ogień w przypadku tarasu Klamera i Sztaby był hipnotyczny i relaksujący, tak i tu światła grają istotną rolę. Dajcie znać, klikając łapkę w górę, czy wersja Arcziego i Abiego przypadła Wam do gustu. Przypominam też, że klikając przycisk subskrybuj dzwoneczek, jako pierwsi dostaniecie powiadomienia o nowym odcinku, a uwierzcie, że to dopiero początek aranżacyjnej potyczki pomiędzy drużynami. Do zobaczenia już wkrótce.